Wyobraź sobie, że w tragicznym wypadku łamiesz sobie obie nogi. Po trudnej operacji dzięki rehabilitacjom i pracy fizjoterapeutów powoli dochodzisz do siebie i uczysz się na nowo stawiać pierwsze kroki. To jest właśnie idealna metafora początków na emigracji. Cześć, witam Cię u Migrantki w kolejnym moim migracyjnym podcaście. Ja nazywam się Martyna Michalak i mieszkam w Niemczech. W sieci znajdziesz mnie pod pseudonimem Migrantka. Na moim blogu migrantka kropka com podejmuję takie tematy jak emigracja, życie Polaków w Niemczech i opisuję moje przygody z Berlina, gdzie obecnie mieszkam. W tym odcinku podcastu opowiem Ci o początkach na emigracji, o tym, czego trzeba uczyć się na nowo, jak odnaleźć się w nowej rzeczywistości i czego musiałam nauczyć się od samych podstaw. W podcaście Marka Jankowskiego z małej wielkiej firmy, który na co dzień mieszka w Anglii, usłyszałam kiedyś super zdanie, które powiedziałam Ci już na samym początku, czyli że emigracja to nauka chodzenia na nowo. Pozwoliłam sobie podwędzić tę sentencję, w sensie ukraść, bo to idealna metafora początków na emigracji. Dokładnie tak jest. W dzieciństwie nauczyliśmy się chodzić, potem na tej podstawie jeździć rowerem czy biegać w maratonach, ale nagle, gdy ulegamy wypadkowi i łamiemy dwie nogi, to na rehabilitacjach powoli dochodzimy do siebie. I mimo, że chodziliśmy całe swoje życie, musimy od nowa nauczyć się chodzić i stawiać każdy nowy krok. I tak właśnie jest z emigracją. Od dzieciństwa ulegamy socjalizacji, czyli uczymy się norm i wartości społecznych oraz akceptowanych wzorców zachowań w danej zbiorowości. Czyli z polskiego na nasze uczymy się, co nam wolno, a czego nam nie wolno w danym społeczeństwie. I w zależności od kraju i narodu mogą to być zupełnie inne rzeczy. Ale wracając do meritum. Wyjeżdżając do innego kraju, trzeba liczyć się z tym, że życie tam będzie przebiegać nieco inaczej. Nawet jeżeli będą to sąsiadujące Polsce Niemcy. Trzeba wziąć pod uwagę różnice kulturowe czy nowe normy społeczne i prawne. Normy społeczne wyznaczają nam pewne wzory zachowań i sposoby postępowania w konkretnej sytuacji. Mają charakter powszechny i ogólny, ponieważ dotyczą wszystkich osób w danej grupie społecznej. W socjologii są to społecznie akceptowalne sposoby i środki osiągania celów. Każde społeczeństwo składa się z zasad, które mówią nam, jak mamy osiągać dane cele oraz na tym, jakie cele powinniśmy osiągać. Przykładem wartości typowych dla naszych czasów, a więc inaczej akceptowanych i afirmowanych w naszej kulturze celów działania będzie na przykład standard życia, majątek, sława, wykształcenie, sprawność fizyczna czy zdrowie.
A przykładem norm zalecających uznane sposoby osiągania tych celów będzie ambitna edukacja, wytężona praca, uparty trening, konsekwentna kariera. Normy społeczne określają nasze funkcjonowanie w obrębie grupy lub społeczeństwa. Normy można tak podzielić na moralne, religijne, zwyczajowe, obyczajowe czy normy prawne. Takie normy społeczne można podzielić na nakazujące i zakazujące. Najprościej wyrazić to słowami musi lub nie można, nie wolno. W dzisiejszych czasach każdy musi mieć wykształcenie. I na przykład kierowca nie może jechać pod prąd ulicy jednokierunkowej. Albo nie można ruszać, naruszać godności drugiego człowieka. W społeczeństwach są również przyzwolenia, które wyraża się słowami może lub wolno. Czyli tutaj wolno palić, ale to nie znaczy, że jeśli nie jesteś palaczem, to musisz tutaj koniecznie zapalić. To jedynie przyzwolenie. Staropanieństwo czy starokawalerstwo nie jest zakazanym celem życiowym, nawet gdy stąd skądinąd uznaną wartością jest założenie rodziny, posiadanie dzieci. Podobnie rozrzutność nie budzi protestu, ale podkreślaną cnotą jest oszczędność. Konsumpcja nawet w ideologii ruchów antyglobalizacyjnych nie jest wartością, której należy zakazać, lecz co najwyżej nie trzeba jej afirmować ani propagować. Następnie dochodzimy do zaleceń lub preferencji, które wskazują, co byłoby szczególnie godne uznania. Wyraża je zwrot dobrze by było, żeby. Na niemieckich autostradach, gdzie ogólnie nie obowiązują zakazy prędkości, są jednak znaki wskazujące prędkość zalecaną. Czyli policja nie oczekuje, że wszyscy tam zwolnią, ale nie karze tych, którzy przyspieszają, apeluje tylko w ten sposób do rozsądku kierowców. Kończąc już mój socjologiczny wykład, chodzi mi o to, że każde społeczeństwo ma różne zasady społeczne i różne wartości. Na to wpływają nie tylko obyczaje czy nasze przyzwyczajenia i automatycznie wypracowane wzory zachowań, ale również obowiązujące normy prawne. Tak jak podczas chodzenia. Robimy to automatycznie, ale kiedyś musieliśmy się tego nauczyć. I przykładem może być tutaj kupowanie głupiego biletu na komunikację miejską. Najpierw trzeba dowiedzieć się, jaki jest rozkład stref i jak w ogóle funkcjonuje komunikacja publiczna w danym mieście. Trzeba zobaczyć, jakie bilety są dostępne i jaki bilet jest optymalny dla nas. Tego trzeba się nauczyć od nowa na emigracji. Nie będzie to wyglądało tak samo jak w Poznaniu czy Krakowie.
Jedynym plusem jest to, że jeżeli już ogarniecie komunikację w jednym niemieckim mieście, to później będzie już Wam łatwiej w kolejnym. Na moim blogu znajdziecie na przykład wpis o komunikacji miejskiej w Berlinie i mi na przykład było o niebo łatwiej zrozumieć komunikację w Berlinie, bo znałam już tą z Monachium. Kolejnym przykładem może być zakładanie konta w banku, czy generalnie niemiecka bankowość. Jeżeli chodzi o bankowość, to uważam, że Niemcy są w tym temacie bardzo zacofani. W małych sklepach często nie ma możliwości płatności kartą, już nie wspomnę o płatnościach zbliżeniowych. Ja na przykład do tej pory nie mam takiej opcji na mojej karcie, żeby płacić zbliżeniowo, bo <laughs> mam starą kartę jeszcze z Monachium, której nie wymieniłam. Także teraz bym musiała wymienić, żeby mieć taką, żeby płacić po prostu zbliżeniowo. A mieszkając w Polsce, studiując w Poznaniu, nie wiem, który to był rok, no to już wtedy miałam kartę zbliżeniową, więc naprawdę tutaj są, jeżeli chodzi o bankowość, uważam, że są duże różnice. Przyjeżdżając do Niemiec, trzeba poznać jeszcze takie dwie bardzo ważne zasady i normy społeczne, czyli obowiązek ubezpieczenia zdrowotnego i obowiązek meldunkowy. Obo- o obowiązkowym ubezpieczeniu społecznym i meldunku pisałam już wiele razy, ale będę o tym trąbić, ponieważ cały czas popełniamy te same błędy. Po przyjeździe do Niemiec na stałe lub na dłuższy okres czasu musimy się zameldować pod wybranym adresem. Musisz również pamiętać, że my jako obcokrajowcy potrzebujemy takiego zaświadczenia o meldunku w każdej urzędowej sprawie. Nasz dowód osobisty po prostu nie wystarczy. Naszym dodatkiem do dowodu zawsze powinien być ten meldunek, bo inaczej po prostu nie załatwimy wielu spraw w urzędach. Mieszkając w Niemczech trzeba również zadbać o ubezpieczenie zdrowotne. W Niemczech każdy bez wyjątku musi być ubezpieczony. Niektóre osoby, które mają uprawnienia do państwowego ubezpieczenia w Polsce, jak na N F Z czy E K U S, nie muszą dodatkowo ubezpieczać się w Niemczech, ale są to wyjątki. Są to na przykład studenci, pracownicy przygraniczni, osoby na delegacjach w Niemczech czy wykonawcy prac sezonowych. Jednak trzeba upewnić się, czy ta wyjątkowa sytuacja na pewno Ciebie dotyczy. Kolejna sprawa, której trzeba tak jakby nauczyć się na nowo na emigracji, to kupowanie karty SIM i korzystanie z telefonu. Może nie sama obsługa telefonu, ale po prostu korzystanie z usług telefonicznych. Teraz w Polsce również obowiązuje to, że trzeba zarejestrować swoją kartę SIM po zakupie. Ja jak przyjechałam do Niemiec, to bardzo się zdziwiłam, że musiałam coś takiego zrobić, bo wtedy w Polsce tego jeszcze nie było. I kolejnym wyzwaniem jest wybór takiej karty.
Teraz sama nie wiem, jak to funkcjonuje, bo już od wielu lat mam abonament, ale na początku było to bardzo stresujące. Poza tym obecnie moi rodzice ogarniają internety i mają różne komunikatory, dzięki czemu możemy się komunikować, ale kiedyś potrzebowałam takiej karty na telefon, żeby jeszcze dodatkowo móc zadzwonić sobie spokojnie do Polski. Kolejnym wyzwaniem, które na nas czeka w Niemczech, to szukanie mieszkania. Na ten temat powinnam nagrać osobny podcast, bo to jest po prostu temat tak złożony i to jest temat rzeka. Znalezienie mieszkania w Niemczech to ogromne wyzwanie. Trzeba mieć wiele wymaganych dokumentów i wpis o tym, jakie dokumenty trzeba mieć, żeby wynająć mieszkanie, jest już na blogu. Ale chciałabym nagrać jeszcze taki podcast, żeby dać Wam jakieś wskazówki, jak to, jak to mieszkanie w ogóle znaleźć, bo czasami wydaje się to po prostu niemożliwe. W Niemczech na jedno mieszkanie odbywają się castingi. Niekiedy trzeba przyjść, przedstawić się, złożyć dokumenty, cierpliwie czekać. Innym razem wchodzi się zobaczyć mieszkanie z dwudziestoma innymi za- zainteresowanymi. Więc tak naprawdę tego <laughs> mieszkania w tym tłumie w ogóle nie widać. I wtedy można tylko złożyć swoje podanie o takie mieszkanie i nie wiem, modlić się o to, żeby się udało. Następne, do czego trzeba się przyzwyczaić, to to, że w Niemczech trzeba zwracać uwagę na to, że gdy podpisze się umowę na abonament, na telefon, internet, siłownię czy gdziekolwiek indziej, to po jej zakończeniu umowa automatycznie się przedłuża na kolejny rok. A i nie licz na to, że, dowca, że dostawca ci o tym przypomni. Zero maila, zero es em es-a, reklamy potrafią wysyłać, ale że jest koniec umowy, to jakoś im przypadkowo umyka. A zrezygnować z takiej y, umowy trzeba trzy miesiące przed jej końcem. Trzy miesiące! To bardzo długi okres czasu. Dlatego trzeba na to szczególnie uważać. Jest to również ważne, nawet jeżeli nie chcesz rezygnować z danej usługi, ale na przykład chcesz wynegocjować nowe warunki. Zazwyczaj jest tak, że podpisujemy korzystną umowę, dajmy na to na dwa lata i jak zapomnimy jej wypowiedzieć, to przedłuży się automatycznie na kolejny rok, ale na gorszych zasadach. Dlatego zawsze warto dać swojemu dostawcy internetowemu czy, czy usług telefonicznych znać, że wiesz, że kończy się umowa i że w sumie to może z niej zrezygnujesz i może wtedy da ci jakąś fajną ofertę. Trzeba zwracać na to uwagę, ponieważ dostawcy to bardzo wykorzystują i cena po takiej dwuletniej umowie potrafi się zwiększyć nawet o połowy po jej zakończeniu. I osobiście uważam, że to jest okropna praktyka. Pamiętam, że kiedyś w Polsce też tak było i zostało to zmienione, a w Niemczech jeszcze niestety nie. Jest to takie bardzo nienowoczesne podejście do klienta. No ale miejmy nadzieję, że kiedyś się to zmieni. Kolejna sprawa. W Niemczech obowiązkiem każdego gospodarstwa domowego jest płacenie abonamentu na media. Po zameldowaniu się pod danym adresem dostaje się list o płatności na media i nieważne, czy z nich korzystamy, czy nie.
Ja wiem, że większość nie korzysta z radia czy z telewizji i ja również nie korzystam, ale trzeba płacić tę opłatę. I naprawdę trzeba, nie tak jak w Polsce, że niby jest obowiązek abonamentu, ale mało kto go płaci. Tutaj nie płacąc tej opłaty można narobić sobie naprawdę sporego długu. Ale podkreślam, tę opłatę płaci się na gospodarstwo domowe, a nie od lokatora. Czyli mieszkanie, w którym mieszka sześcioosobowa rodzina, opłaca ten abonament tylko raz. Przyjeżdżając do nowego kraju, musimy również liczyć się z tym, że są tutaj obchodzone inne święta. Niektóre się świętuje inaczej, a jeszcze innych, znanych nam z Polski, w ogóle się tutaj nie obchodzi. Jeszcze z Niemcami jesteśmy w, w miarę blisko kulturowo, więc część znanych nam do tej pory tradycji jest obchodzona również tutaj, chociaż niektóre w, na przykład w inny sposób. W przypadku innych kultur koniecznie trzeba wziąć to pod uwagę. Na początek w Niemczech trzeba zwrócić uwagę na inny rozkład dni wolnych czy dni świątecznych, a na dodatek zobaczyć, czy zamieszkiwany przez nas land obchodzi dane święto czy nie. Niemcy to kraj federalny, co w praktyce odnośnie świąt oznacza, że świąteczne dni wolne inaczej rozkładają się w zależności od landu, w którym mieszkamy. Na emigracji uczymy się również nowych świąt od lokalsów, nowych tradycji czy obrzędów. Ja w Monachium poznałam na przykład Fasching czy Oktoberfest, czyli wielkie święto piwa, które jest popularne na całym świecie. W Niemczech bardzo rzuciło mi się w oczy również to, że szanuje się tutaj inne religie i te inne religie są zauważalne w codzienności. W Polsce wychowujemy się w katolickim kraju i wszystko jest podporządkowane tej jednej religii. Wszystko kręci się wokół świąt kościelnych wiary katolickiej. W Niemczech, w zależności od landu, jest również wielu wyznawców katolicyzmu, jak na przykład na Bawarii, ale również wielu ewangelików i jeszcze innych religii. Dlatego na przykład na Bawarii większość dni wolnych to katolickie święta, ale na przykład w Berlinie jest już inny rozkład świąt. Wyjeżdżając z Polski musimy liczyć się również z tym, że w innych krajach obowiązują inne rytuały społeczne, jest troszkę inne tempo życia. W każdym społeczeństwie można wychwycić różne rytuały. W Niemczech żyje się szybko i pędzi się do przodu, jak to w każdym kraju zachodnim, ale starsi Niemcy cenią sobie poranną kawę, poczytanie w spokoju gazety jeszcze przed pracą. Gdy, gdy pracowałam w Niemczech w kawiarni, bardzo mnie to zdziwiło, bo codziennie rano przed swoją pracą przychodziły na swoją ulubioną kawę te same osoby z sąsiedztwa i popijały ją w spokoju przy czytaniu codziennej prasy. Niektórzy emeryci, emeryci przychodzili nawet o tej samej godzinie i wychodzili o tej samej godzinie. Na przykład przychodzili o jedenastej, siedzieli do dwunastej na kawie i o dwunastej wychodzili z kawiarni. I tak codziennie.
Wspomnę jeszcze o zupełnie innym podejściu do pracy. Niemcy bardzo celebrują przerwy w pracy. Przerwa obiadowa to dla nich taka naprawdę przerwa. Idą coś zjeść, rozmawiają, rozluźniają się. Ta przerwa ważna jest nie tylko dla pracowników, ale również dla pracodawców, ponieważ wówczas ludzie z jednej firmy mają okazję ze sobą swobodnie porozmawiać i się zintegrować. U mnie w pracy wszyscy ci, co mają coś do jadze-, do jedzenia, siadają przy jednym wspólnym stole i jedzą, a druga grupa na przykład idzie coś kupić do jedzenia na mieście i potem dołącza do tych, którzy już siedzą przy stole. Albo są różne takie rytuały, że na przykład w środę, jak jest wystawiany rynek z różnymi takimi lokalnymi s-, smakołykami, to w środę chodzi się na przykład na ten rynek i wszyscy, wszyscy idą na ten rynek kupić sobie coś do jedzenia. I jeżeli chodzi o system pracy w Niemczech, to zaskoczyła mnie również organizacja. Każda praca, jaką wykonywałam w Niemczech, nieważne czy była to praca w kawiarni, czy w agencji reklamowej, miała swoją strukturę. Tutaj objawiało się to słynne powiedzenie Ordnung muss sein. Każde zadanie pracownika jest zarządzane w ramach danej struktury. Każde działanie można jeszcze bardziej zoptymalizować. Dzięki tej organizacji praca jest łatwiejsza, bardziej jasna, bo ma, ma się do czynienia z konkretnymi obowiązkami. Ja oczywiście nie mówię, że tak jest wszędzie. Ja mówię tylko o swoich doświadczeniach. A po drugie, taka nowa osoba, która przychodzi do pracy, może się szybciej wdrożyć, bo często te zasady tak jakby są nawet napisane, spisane na kartce papieru. I jeżeli jesteśmy już w temacie rytuałów, to powiem jeszcze o niemieckiej, jakby to powiedzieć, niemieckiej etykiecie. Wielu powie, że Niemcy są mili, ale te miłe relacje z nimi są takie dość płytkie. I to jest prawda poniekąd, bo Niemcy są nauczeni takiego small talku. Oni potrafią prowadzić miłe rozmowy o niczym, zagadywać do innych, interesować się kimś, jednocześnie nie mówiąc nic konkretnego. Ja nie wiem, jak oni to robią. I nieważne, czy przychodzą odebrać swoją ulubioną kawę do kawiarni, czy rozmawiają po prostu z koleżanką z biura. Oni budują ten ludzki kapitał, mają wiele tych miłych relacji, ale za to ciężej, trudniej wchodzą w takie głębokie przyjaźnie, głębokie relacje społeczne. Teraz powiem Ci jeszcze o trudnościach i frustrujących początkach na emigracji. Po moim przyjeździe do Niemiec, pewnie jak wielu Polaków, doznałam szoku kulturowego. Wiele rzeczy było dla mnie kompletnie nowych, nie znałam języka i bardzo trudno mi to wszystko było ogarnąć. Dodatkowo w głowie miałam jedną myśl. Znajdź i zacznij szybko jakąkolwiek pracę i zacznij zarabiać pieniądze. W końcu taki jest cel wyjazdu za granicę, a poza tym nie miałam wielkich oszczędności. Ja na początku bardzo źle trafiłam.
To było czteropokojowe mieszkanie z naprawdę okropnymi ludźmi. My niestety jechaliśmy na ślepo, na wyczucie. Zaufaliśmy, jak to się okazało niepotrzebnie, koledze, który również wynajmował pokój w tym samym mieszkaniu. Na szczęście byliśmy w tym razem i gdy jedno nie miało siły, drugie po prostu musiało mieć energię i ciągnąć nas do przodu. I jeżeli słucha mnie ktoś, kto mieszka na Bawarii lub w innym dużym mieście w Niemczech, doskonale wie, czym jest wyzwanie znalezienia mieszkania. Dlatego wiedziałam, że nie było wyjścia i musieliśmy zostać na razie w tym mieszkaniu, do którego trafiliśmy na początku, z pijakami, palaczami, palili nawet w kuchni i chorymi akcjami w każdy weekend. Cóż, trzeba było po prostu zagryźć zęby. I po pewnym czasie udało nam się jakimś cudem znaleźć kawalerkę. Pomogli mi w tym ludzie, których spotkałam na swojej drodze w Monachium. Pomógł mi wtedy mój ówczesny pracodawca, a w sumie tak naprawdę jego żona. Za co jestem jej naprawdę dozgonnie wdzięczna, mimo że nasze drogi się, drogi się później rozeszły. I miałam po prostu szczęście, bo starsza pani, która wynajmowała kawalerkę, po poznaniu mnie po prostu mi zaufała i wynajęła mi to mieszkanie. I tak udało się zacząć od nowa, na swoim, a na, to był naprawdę cud. Dlaczego ci o tym mówię? Bo wiem, że początki zazwyczaj są do dupy. Wyjątkiem jest przyjazd do rodziny lub do znajomych, ale wtedy może na innym polu spotkać cię horror, czego ci oczywiście nie życzę. Chcę ci powiedzieć, że może być lepiej i że będzie lepiej, że z każdego dołka jest wyjście. Ja jak tutaj trafiłam, byłam przerażona. To, to tak to tutaj <laughs> wygląda. Ja byłam świeżo po studiach, po mieszkaniu we wspólnie wynajmowanym mieszkaniu, gdzie się śmialiśmy, piliśmy razem, bawiliśmy i wspólnie spędzaliśmy czas. A tutaj? Ja nie chcę nikogo obrażać, ale powiem to, patola, która w tygodniu całe dni pracuje, a w weekend chla na potęgę. I ja myślałam, że wszyscy Polacy tutaj tacy są. Ja byłam naprawdę przerażona, jak to tutaj wygląda. Także chcę Ci powiedzieć, że początki są do dupy. Jeżeli Twoje nie były, to gratuluję i zazdroszczę. Pamiętaj jednak, że przyjdzie dobre. Najważniejsze, żeby w swojej głowie ustalić sobie, czego od emigracji się oczekuje, czego się chce. Ustalić sobie, jak do tego można dojść. Najważniejsze to zacząć uczyć się języka niemieckiego i o tym nagrałam właśnie mój pierwszy odcinek migracyjnego podcastu, dlatego że uważam, że jest to naprawdę podstawa dalszego rozwoju.
Najważniejsze to mieć swój cel i nie przejmować się ludźmi dookoła. Jeżeli trafiłaś do mieszkania z dziwnymi ludźmi, rób swoje. Jeżeli w pracy masz chamskich współpracowników, rób swoje. Wiedz, że ty ze swoimi planami na rozwój, na naukę języka niedługo zmienisz pracę, potem mieszkanie, a oni pewnie do końca życia będą tam gnili, wyzywali się wzajemnie i żyli od afery do afery. Nie patrz na innych, nie dawaj się wykorzystywać, nie daj sobie wmówić, że tak trzeba. Nie. Ustal sobie swoje priorytety i staraj się po prostu do nich dążyć. Jeżeli masz kurs języka niemieckiego codziennie wieczorem, to gdy zadzwoni zaaferowana szefowa, że masz coś natychmiast zrobić, to zatrzymaj się na chwilę i pomyśl, co jest dla ciebie ważniejsze: język czy robienie dobrze pracodawcy. Pracy tutaj w Niemczech, jeżeli jeszcze wykonuje się taką pracę fizyczną na początku, jest naprawdę dużo. I ja wiele razy rezygnowałam ze swoich planów, bo polscy pracodawcy, u których pracowałam na samym początku, mieli taką tak zorganizowaną firmę, że co chwilę się tam coś sypało. I co chwilę miałam telefon, że jestem gdzieś potrzebna. Jak dzwonił do mnie telefon, to ja już byłam cała w stresie. Albo ktoś nie przyszedł, albo szefowa się źle czuje, a ja co robiłam głupia? Ubierałam się i jechałam. Teraz oczywiście bym tego nie zrobiła, dlatego mówię, mówię to do ciebie. Zostawiam cię tutaj z swoimi przemyśleniami. Zobacz, czy nie jesteś teraz w takiej sytuacji i czy nie masz z niej jakiegoś innego wyjścia. Pamiętaj, że jeżeli jest to praca fizyczna, którą wykonujesz na początku, no bo często jest tak, że na początku wykonuje się taką pracę fizyczną, to jest tej pracy naprawdę dużo i jeżeli jedna firma ci nie odpowiada, to zmień ją na inną. Jeżeli w danej firmie pracodawca jest nieuczciwy, jeżeli masz chamskich współpracowników, to nie bój się odejść, szukaj innej pracy i zmieniaj ją jak najszybciej. Im szybciej, tym lepiej. Jeżeli podobał Ci się ten odcinek, to podziel się nim ze swoimi znajomymi i rodziną. Dzięki temu będę mogła również im opowiedzieć swoją historię. Daj go posłuchać swojej mamie, która mieszka w Niemczech, lub swojemu przyjacielowi czy przyjaciółce. Pamiętaj, że w sieci znajdziesz mnie na moim blogu migrantka kropka com, gdzie chętnie odpowiadam na wiele pytań i wątpliwości. Nie jestem żadną ekspertką. Jestem dziewczyną, która przyjechała za granicę tak jak ty i sama próbowała ogarnąć nową rzeczywistość. I oczywiście nie mówię o rzeczach, na których się nie znam, ale zawsze skieruję Cię w odpowiednie, sprawdzone miejsce, gdzie znajdziesz pomoc. Dziękuję Ci serdecznie za wysłuchanie tego odcinka i do usłyszenia następnym razem.